Hejo kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z prostym i szybkim pomysłem na prezent dla babci. Do wykonania będzie potrzebna dekoracyjna kartka, zwykła biała kartka, linijka, nożyczki, klej, ołówek, czarny pisak i kolorowe markery. Na początek przycinamy białą kartkę tak, żeby była mniejsza od tej dekoracyjnej. Ja ucięłam po sześć centymetrów z każdej strony, ponieważ używam kartek A cztery. Później szkicujemy napis. Ja postawiłam na różne czcionki, aby trochę wzbogacić. Uzupełniamy kolorowymi markerami i potem robimy czarny obrys tam, gdzie chcemy. I naklejamy tą kartkę z napisem na tą ozdobną. Wystarczy włożyć w ramkę i prezent gotowy.
We shared this feeling just between ourselves. But when the music changed, the plan was rearranged. He went to dance with someone else. We started dancing and love put us into a groove. But now he's with somebody new. What does love want me to do? Love said,
Let the music play, he won't get away. Just keep the grooving and he'll come back to you again. Let the music play, he won't get away. This groove you can't ignore, he won't leave you anymore.
He tried pretending a dance is just a dance, but I see he's dancing his way back to me. Guess he discovered we are truly lovers, magic from the very start. 'Cause love just kept me grooving and he felt me moving, even though we danced apart. So we started dancing and love put us into the groove. As soon as we started to move, as soon as we started to move, love said,
Let the music play, he won't get away. Just keep the grooving and he'll come back to you again. Let the music play, he won't get away. This groove you can't ignore, he won't leave you anymore. Let the music play, he won't get away. Just keep the grooving and he'll come back to you again.
He won't get away. This groove you can't ignore. He won't leave you anymore.
Mam nadzieję, że pomysł Wam się przyda. Zostawiam Wam link do mojego drugiego kanału i kanału mojego narzeczonego oraz link do poprzedniego filmu. A my widzimy się już w następną niedzielę o jedenastej. Pa, pa!
Dancing his way back to me.